Szanowni Państwo, dziś rozmawiamy z panią dyrektor Zespołu Szkolno-Pedagogicznego im. Jana Warzechwy w Dopiewie. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry, witam Pana.
Za chwilę rozpoczynamy nowy rok szkolny, dzieci wracają po wakacjach do klas. Jak liczne w tym roku będą oddziały szkolne w ZSP w Dopiewie?
Jeżeli chodzi o liczebność klas w tym roku, jest ona podobna jak w roku ubiegłym. Myślę, że radosne jest to, że nie mamy przeładowania klas. Po prostu teraz panują inne standardy, inaczej dzieci się uczą i niemożliwe jest, aby w klasie było 30 czy tam 35 osób. Dlatego klasy są w granicach od 20 do 25 osób w klasie. Jedną klasę mamy, która tę liczbę przewyższa, 27 osób. W tej klasie będą oczywiście podziały na grupy, na języku obcym, na informatyce, na WF-ie oczywiście, ale to jest jedna taka klasa, gdzie przekroczyła tę liczebność 25 osób. Pozostałe klasy mieszczą się w granicach od 20 do 25. Podkreślam, jest to taka optymalna liczba, aby proces dydaktyczny przebiegał w klasach właściwie.
Młodzi rodzice, posyłając często po raz pierwszy swoje najstarsze pociechy do przedszkola, szkoły, stają w nowej roli nie uczniów, lecz opiekunów uczniów. W tej nowej sytuacji nie wiedzą, jakie przysługują im prawa i obowiązki w placówce oświatowej, do której uczęszcza dziecko. Na jakiego rodzaju wsparcie w opiece i wychowywaniu dziecka mogą liczyć rodzice ze strony ZSP w Dopiewie?
No, prawa i obowiązki rodziców wynikają po pierwsze z bycia rodzicem. Te obowiązki sobie sami rodzice narzucili, przepraszam, powołując do życia dzieci. A wszystkie te związane z wychowaniem, z edukacją są zapisane w ustawie o systemie oświaty. To rodzic jest odpowiedzialny za wykształcenie dziecka, za wychowanie, a więc to jest jego podstawowy obowiązek. Szkoła oczywiście pomaga w tym dziele, pomaga wykształcić dziecko, dlatego tak bardzo ważna jest współpraca właśnie szkoły i rodzica, tak? Ponieważ rodzic jest tym odpowiedzialnym, szkoła świadczy usługi, a więc rodzic musi być świadom tego, jakie usługi, prawda, ta szkoła czy przedszkole świadczy dla jego dziecka, a więc powinien czynnie uczestniczyć w tym procesie dydaktycznym. No, w naszej współpracy tutaj jesteśmy bardzo otwarci właśnie na te kontakty z rodzicami. No, chcemy, aby była to współpraca partnerska, aby rodzice interesowali się oczywiście tym, co się w szkole dzieje, ale jeżeli mają jakieś uwagi, jakieś propozycje, są takie możliwości, kiedy mogą te swoje propozycje złożyć, czy do dyrekcji, czy poprzez wychowawców i na pewno te propozycje rodziców będą uwzględnione. Oczywiście No, musimy wziąć pod uwagę, że żyjemy w jakimś skupisku, gdzie obowiązują określone prawa, jesteśmy państwem prawa, szkoła również się na prawie opiera, więc no, różne inicjatywy, które tutaj przez rodziców czy mogą być zgłaszane, czy będą zgłaszane, no, muszą mieścić się w granicach określonych prawem. Jakie to są, prawda, jakie są te prawa, jakie są obowiązki, już takie stricte wynikające z tego, że dziecko chodzi do tej, a nie innej szkoły. To oczywiście, tak jak powiedziałam, wynika przede wszystkim z ustawy o systemie oświaty, ale wewnętrznie tutaj takim dokumentem, który organizuje całą pracę uczniów, rodziców i wszystkich podmiotów szkoły, jest statut. I każdy rodzic ma obowiązek się z tym statutem zapoznać. Jest taka możliwość. Oczywiście na pierwszym spotkaniu wychowawcy informują o tym rodziców, ale można oczywiście się z tym zapoznać poprzez internet. Na naszej szkolnej stronie internetowej widnieje statut, z którym można się zapoznać, prawda, dokładnie. Można też skorzystać oczywiście ze statutu, który w wersji papierowej jest w szkole, bądź w sekretariacie, bądź w bibliotece, a więc no, możliwości są tutaj ogromne i dla tych, którzy, prawda, posługują się internetem, i dla tych, którzy no, wolą jednak przewracać kartki w dokumentach. Także oczywiście do tego zachęcamy. No, są oczywiście jeszcze inne dokumenty, które regulują też pracę szkoły już w konkretnych dziedzinach. Jest to program wychowania, profilaktyki, jest podstawa oczywiście programowa, z którą rodzic może się z każdego przedmiotu szczegółowo zapoznać. Są wymagania, kryteria ocen, które się mieszczą w takim dokumencie wewnątrzszkolnego systemu oceniania. Więc wszystkie, myślę, te dokumenty regulujące właśnie pracę szkoły, postępowania nauczycieli, uczniów, rodziców są właśnie zawarte, tak, właśnie w tych przepisach. No i myślę, że i zachęcam oczywiście rodziców do tego, żeby się z tym zapoznawali, tak? Żeby się zapoznawali, żeby, tak jak powiedziałam wcześniej, jeżeli mieliby jakieś uwagi, czy jakieś właśnie propozycje, czy zauważyliby coś, czego my po prostu nauczyciele bardzo często już nie widzimy, prawda, bo jakaś tam rutyna, powiedzmy, kieruje nami. No ktoś, kto świeżo spogląda, zawsze ma jakieś inne spojrzenie. Także można, oczywiście zachęcam do tego, żeby takie propozycje, takie uwagi zgłaszać.
Patrząc teraz z drugiej strony, jakie obowiązki nakłada szkoła, przedszkole na rodzica, opiekunów?
No więc tak jak powiedziałam, no, chcemy współpracować partnersko. Partner to wiadomo, rozmawia, tak, dyskutuje, możemy się różnić czasem, bo przecież każdy z nas ma prawo do swoich poglądów, do innego zdania. To właśnie często z różnicy poglądów, różnicy zdań rodzą się wspaniałe dzieła, ale trzeba rozmawiać, trzeba dyskutować, trzeba wyjaśniać przede wszystkim, bo często jest tak, że no, rodzice gdzieś coś zasłyszą, prawda, ale nie do końca, albo coś przekręcona jakaś informacja. Ja zawsze zachęcam, żeby przyjść do źródła i wszystkie jakieś tam wątpliwe sytuacje wyjaśnić, czy po prostu pobrać informację taką właśnie wiarygodną, czy to bezpośrednio u mnie, czy u wychowawców, no zależy, czego sprawa dotyczy, prawda. No, chciałabym, aby nasi rodzice no, byli tacy, czuli na to, co się w szkole dzieje, żeby też, no liczę na jakąś współpracę, prawda, bo wszystko, co robimy, robimy dla dobra dzieci. Szkoła jest po to, żeby nauczyć, ale żeby wspomóc również rodziców w wychowaniu. Fajna jest taka szkoła, gdzie są oczywiście piękne lekcje, tak, gdzie się można dużo nauczyć, ale też dzieją się różne inne rzeczy, tak, zajęcia pozalekcyjne, imprezy, jakieś uroczystości, rajdy, wycieczki, prawda. No tu jest wielka rola rodziców, żeby nam właśnie w tym pomagać, żeby z nami rozmawiać na te tematy, jak to zrobić, co zrobić, żeby oczywiście i przyjemnie było, no i mądrze oczywiście dla naszych dzieciaków, tak? To jest najważniejsze, podkreślam, musimy razem współpracować dla dobra naszych dzieci, tak? Jakby wszystkim chodzi o to samo, tylko czasem no, dojścia jakby do tych celów i różne są, tak? I różnimy się czasem spojrzeniem na to, jak to zrobić, ale myślę, że jeżeli będziemy rozmawiać, jeżeli będziemy dyskutować, to na pewno dojdziemy zawsze do porozumienia i zawsze zrobimy taką rzecz, która będzie przede wszystkim dobra dla dzieci, dla rodziców, dla nauczycieli, dla dyrekcji oczywiście, <laughs> dla wszystkich.
Wspominała Pani przed chwilą o zajęciach pozalekcyjnych. Czy szkoła przewiduje stworzenie kół zainteresowań, ewentualnie jakie będą to koła?
Tak, mamy szeroki wachlarz zajęć pozalekcyjnych. W tym roku realizujemy drugą część programu Wyrównywanie szans edukacyjnych dla dzieci z terenów wiejskich w ramach tego projektu unijnego. Część dzieci, które potrzebują wsparcia dodatkowego, dydaktyczno-psychologicznego, takie wsparcie otrzymują w formie właśnie zajęć takich dodatkowych, wyrównawczych. Dzieci, które mają jakieś szczególne zdolności czy zainteresowania w ramach tego projektu, mają możliwość uczestniczyć w kołach zainteresowań matematycznych, plastycznych, muzycznych, wszystko to w ramach tego projektu. A poza tym również mamy wachlarz zajęć pozalekcyjnych, które nauczyciele realizują w ramach artykułu 42 Karty Nauczyciela. Jest tam i koło przyrodnicze, i historyczne, i matematyczne, i informatyczne, języka angielskiego, no rozmaite. No i też jest jeszcze wachlarz Zajęć pozalekcyjnych, na które po prostu gmina daje pieniążki z budżetu. To jest taki dodatkowy fundusz, gdzie możemy stworzyć takie koła, no, które są potrzebne. I tylko pragnę jeszcze tutaj dodać, że zawsze wychodzimy naprzeciw zapotrzebowaniom uczniów, rodziców, oczywiście rodziców to raczej oczekiwaniom bardziej. Przeprowadzamy taką analizę, jakie koła w ogóle byłyby potrzebne, jakie koła dzieci chciałyby, to od tego zaczynamy, przeprowadzamy takie ankiety. I też wśród rodziców też dajemy taką możliwość napisać, jakie są oczekiwania również w tej dziedzinie kół, zajęć pozalekcyjnych. Rodzice się wypowiadają i na tej podstawie tworzymy po prostu taki harmonogram działań właśnie kół różnych zainteresowań i takich zajęć pozalekcyjnych.
Pani dyrektor, co nowego? Jakie cele wytyczyła sobie dyrekcja ZSP w Dopiewie w tym nowym roku szkolnym 2012/2013? Czy jest coś, co chcieliby Państwo zreformować lub wprowadzić nowego w zespole szkół szkolno-przedszkolnych?
Tak, jeżeli chodzi o te cele, to chciałabym w tym roku, abyśmy znowu głębiej weszli w temat ekologii, ponieważ tutaj pragnę pochwalić się, że mamy bardzo duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o osiągnięcia, jeżeli chodzi o ekologię. Dwukrotnie otrzymaliśmy nominację do takiego ogólnopolskiego programu pod patronatem prezydenta Przyjaźni Środowisku. Otrzymaliśmy nagrody właśnie ogólnopolskie. Dwa razy drugie miejsce zajęliśmy w takich konkursach ogólnopolskich, Czysty Las i Przyjaźni Środowisku właśnie. No i te nagrody mobilizują, cały czas prowadzimy jakieś tam działania, ale wiadomo, że jeżeli po prostu ogłasza się jakiś konkurs, zawsze się jakąś nową energię, prawda, z siebie gdzieś tam wydobywa i chciałabym, abyśmy w tym roku znowu wydobyli taką świeżą energię, jeżeli chodzi o działania ekologiczne, ponieważ zauważam, że są naprawdę bardzo ważne, szczególnie jak się przemierza Polskę wzdłuż i wszerz i widzi się te hałdy śmieci, prawda, i z takim politowaniem na to wszystko patrzę i myślę sobie, czy aby nasze dzieci nie uduszą się, prawda, od tych związków, które się będą tam ulatniać, bo może my jeszcze jakoś tam przetrwamy. Także to jednak woła o pomstę do nieba i no działania przede wszystkim konstruktywne, żeby tego było mniej, prawda, no postawić na ten recykling już od małego i od samego początku, prawda, bo można ten papier oddzielić i te folie, prawda, i szkło i na pewno tych śmieci będzie mniej, więc takie działania będziemy robić właśnie ekologiczne, to taki jest właśnie mój cel. No i mam bardzo taką fajną propozycję, tak jestem nawet z tego bardzo dumna, <laughs> nie wiem jeszcze oczywiście, jak to się przyjmie, ale Chciałabym w tym roku, napisałam taki projekt wprowadzić dla dzieci i dla rodziców. Ucz się ze mną, mamo, tak nazwałam ten, oczywiście to może być też tata w roli mamy tutaj. Projekt polega na tym, że zorganizujemy naukę języków obcych, na których to zajęciach będzie dziecko ze swoim rodzicem. Myślę, że to ta współpraca taka rodziców, oczywiście to jest jeszcze a propos tej wcześniejszej współpracy z rodzicami, to też to będzie właśnie przecież w tym momencie, ale myślę, że wytworzy się taki klimat, taki specyficzny, taka motywacja inna. W tym roku wróciłam właśnie z wycieczki po wielu krajach Europy i przyznam szczerze, że czułam się inwalidą trochę, bo jednak no, znajomość taka komunikacyjna języków obcych, przynajmniej u ludzi mojego pokolenia, jest dosyć nikła. I wtedy były też z nami dzieci i bardzo często okazywało się, że to dzieci nam pomagały, prawda, bądź to kupić coś, bądź wypłacić pieniążki z automatu. No i wtedy właśnie w mojej głowie zrodził się taki pomysł, żeby no właśnie dorośli uczyli się razem z dziećmi. Naprawdę to bardzo rozwija, bardzo pomaga. Myślę, że wzajemnie będą sobie pomagać. Poza tym myślę, że to będą ciekawe zajęcia. Tutaj chcę wprowadzić właśnie język włoski, hiszpański, rosyjski, język niemiecki, język angielski oczywiście, wiadomo. Jakie to przyniesie efekty, jak to będzie wyglądało, tego jeszcze nie wiem, ponieważ to jest cały czas w sferze mojego pomysłu na razie, ale pragnę zachęcić rodziców właśnie do tego, jeżeli teraz mam taką możliwość, to właśnie to czynię, aby no nie bali się, bo bardzo często my dorośli jakieś strachy takie mamy, że może trochę wstydu, prawda, że coś nam się nie uda, że dzieci będą, niech będą dzieci lepsze, bo dzieci rzeczywiście chwytają szybciej ten wiek, w którym oni teraz są, to jest najlepszy wiek na uczenie się, prawda? To my dorośli to wiemy, więc myślę, że nie będziemy się bać uczyć z dziećmi. A z drugiej strony bardzo często rodzice nawet pytają, co było na lekcjach, czasem mówią, że nie do końca wiedzą. Tu będzie akurat taka sytuacja, że rodzic bardzo doskonale będzie wiedział, co się działo na zajęciach, bo będzie w tych zajęciach uczestniczył, więc zachęcam. No i sama na to się cieszę. Zdradzę, że też się zapiszę, <laughs> przynajmniej na jedno właśnie takie zajęcie. No i myślę, że nauczymy się wiele i już jak pojedziemy na następną wycieczkę, to już nie będziemy tacy zestresowani, że nie potrafimy, nie wiem, wypłacić pieniążków z bankomatu.
W takim razie pozostaje mi życzyć udanej realizacji planów. Rozmawialiśmy z panią dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego w Dopiewie, panią Violettą Czerniak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, do widzenia.